Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał Jaros, a dziś będziemy grali sobie w PUBG. Zagramy sobie solo na TPP, na szybkim dołączaniu. Hopefully, miejmy nadzieję, że dzisiaj uda nam się wygrać przynajmniej jeden mecz. Chociaż znając życie i znając moje umiejętności, może być różnie. Więc dołączymy sobie jakiejś losowej mapy, ponieważ najszybciej wtedy dołączymy. Jak widzę, czas oczekiwania niby jest 0 sekund, ale jednak nie pozwala. Aha, anulowałem w momencie, w którym mnie dołączało. Czyli w takim razie Vikendi. Na Vikendi, szczerze powiedziawszy, dużo nie pograłem, ponieważ był problem z optymalizacją jeszcze bodajże pół roku temu, kiedy grałem więcej. W tej chwili jak wracam od nowa, podobno Vikendi zostało poprawione, więc sobie zobaczymy. Tutaj mam też ten problem z tą mapą, ona jest dość mała, więc żeby skoczyć na odpowiednią lokację, tutaj też jest problemem, bo jeżeli skoczę na miasto, najprawdopodobniej sobie nie poradzę, bo skoczę tam 20 innych osób, gdzie moją przewagą w tej chwili jest głównie mój słuch, a mój słuch będzie najlepiej, ponieważ mam słuchawki z, no, że tak powiem, dobrym stereo, więc jeśli będę na bardziej odludnionej miejscówce, ono spowoduje, że będę w stanie sobie lepiej poradzić. Założyłem też okulary, biorąc pod uwagę... O, jednak Sanhok. Sanhok, Sanok, wszystko jedno. Aha, czyli nadal mam ustawienia... Ja nie wiem, dlaczego tak jest. Możecie w sumie mi napisać, jak ktoś to ogląda i wie, dlaczego tak może być. Możecie mi powiedzieć, dlaczego mi się kontrole nie zmieniają, tylko że za każdym razem muszę je zmieniać od nowa. No ale dobra, jeszcze w rozgrywce sobie przełączę, żeby podnosić bronię od razu na auto, bo zwykle jest ten problem, że już ktoś ma to ustawione, ja podnoszę broń i wtedy dostaję w papę. Nie chciałbym, szczerze powiedziawszy. Więc sobie też tutaj zastosuję. Czy coś jeszcze ewentualnie chciałbym? Tak, chciałbym sobie zwiększyć też... Chciałbym sobie też zwiększyć czułość myszy. Falko! To jest czułość myszy. Dobra. Na jakieś 74, 75, bo to jest ta, która mi najbardziej odpowiada. I zaraz skaczemy. Ja sobie wybieram moją standardową miejscówkę. Znając życie, tam skoczy jedna góra, dwie osoby, z którymi ewentualnie będziemy mogli sobie poradzić. Więc zaczynajmy. Krótkim wstępem. Zastanawiałem się jeszcze nad zrobieniem paru innych serii, mianowicie na przykład z Izaka wszedł już pierwszy film, zaraz pewnie wejdzie drugi, albo już drugi nawet wszedł na tym etapie. Nie wiem, ponieważ mam ponagrywane po dwa odcinki tak jakby dziennie, więc ja je wrzucam z lekkim opóźnieniem. No powiedzmy sobie szczerze, że jak próbujecie połączyć i pracę, i nagrywanie filmów, no to musicie sobie robić filmy z wyprzedzeniem, bo inaczej nie będziecie w stanie się wyrobić zwykle. Zwłaszcza jak pracujecie też w takich godzinach jak ja, czyli w godzinach nocnych, jako barman. Też myślałem nad tym, czy nie kręcić jakichś vlogów barmańskich, pokazywać na przykład proporcje, jak zrobić takie najprostsze drinki, no ale to zobaczymy w przyszłości. Szczerze powiedziawszy, nie za bardzo mam umiejętności, jeśli chodzi o montowanie filmów, aczkolwiek postaram się Żeby wyglądały one jak najlepiej. Czyli tak, ewidentnie widzę dwóch gości, którzy lecą nad nami, ale oni lecą dalej z tego, co widzę. Zaraz się jeszcze rozejrzymy, żeby ogarnąć do końca, kto z nami tutaj leci. Nie widzę, szczerze powiedziawszy, żadnego gościa, który by skręcał w naszą stronę, chyba że tamten, ale raczej nie. Tutaj też nikt mi nie spada na moją miejscówkę, co jest bardzo dobrym znakiem, ponieważ zdążę się dozbroić, zanim będę walczył z przeciwnikami, a ta miejscówka ma to do siebie, że znajduje się na niej naprawdę spora ilość przedmiotów jak na jedną osobę, więc zwykle jak gram duo, to też skaczę w to miejsce, głównie dlatego, że jestem w stanie sobie od razu znaleźć sprzęt na... Od razu znaleźć sprzęt dla kilku osób, co jest dość dużym plusem, biorąc pod uwagę, że jak gracie dwójki, to zwykle jest właśnie problem tego, kto weźmie jaki sprzęt przez właśnie braki jego na miejscówce i trzeba się potem dozbrajać, zabijać osoby. A o wiele lepiej jest, powiedzmy sobie szczerze, podnieść wszystko wcześniej i już atakować z gotowym tak jakby ekwipunkiem, jakby nie patrzeć. No bo powiedzmy sobie szczerze, będę miał większe szanse będąc uzbrojony w broń maszynową niż, o kurde, szóstka luneta, dobra, weźmiemy ją na razie, założymy sobie tutaj. To może mnie co prawda dość mocno pokarać, jeżeli ktoś jednak zaskoczył, biorąc pod uwagę, że mam automatycznie zbindowane strzelanie z lunety na tej broni i ogólnie na każdej innej i jest SKS, najlepiej na świecie po prostu. Ten run w takim razie jest naprawdę świetny, mam nadzieję, że uda nam się go pociągnąć jak najlepiej, biorąc pod uwagę, jaki sprzęt właśnie uzyskałem na Sanoku. Zdobyć szóstkę i SKS jest to, można powiedzieć w skrócie, święty graal wręcz bym rzekł. Jasne, tutaj też nie ma za dużo otwartych lokacji. Już się strzela blisko. Co nie zmienia jednakże faktu, że SKS z lunetą szóstką zawsze jest dużym plusem. Oczywiście lepiej mogłoby być, jakby wypadła ósemka, ale to się zdarza jeszcze rzadziej niż wypadnięcie szóstki na Sanoku. Tak więc, jak już mówiłem, mówię Sanok, dlatego że moim skromnym zdaniem to H powinno być nieme, ale to jest tylko i wyłącznie mój... Gdzieś biega? Tylko i wyłącznie moje takie, można by rzec, urojenie delikatne. Już przez kwestię wymowy i przez kwestię tego, ile razy obracałem się w towarzystwie Brytoli i tak dalej, to już może są jakieś zażyłości w tym przypadku. O, pięknie, plecak, więc możemy się wrócić po naboje i tak też zrobię, zanim mi to tutaj ktokolwiek przybiegnie. Szczerze powiedziawszy, nie chciałbym też oberwać teraz jakiegoś głupiego strzału na głowę, przez to, że tutaj tak sobie biegam, bo to też się niestety często zdarza. Dobrze, wezmę sobie te 30 naboi, ile mam w tej chwili? 70, powinno być całkowicie wystarczająco jak na rozgrywkę, jeśli chodzi o strzelanie z broni długodystansowej. Nie widzę nikogo w lesie, żeby zmierzał w tym kierunku, więc dobrze. Mam nadzieję, że też nikt mnie jeszcze póki co nie zobaczył. Podbródek jeszcze lepiej, mamy praktycznie SKS w tej chwili wymaksowany. Jeszcze wypadałoby wymaksować wektor, biorąc pod uwagę, że ta broń jest dość niecelna.
Przynajmniej z moimi umiejętnościami, tak długo jak nie ma jakichś wspomagaczy typu lekkie uchwyty, kolby taktyczne, tego typu rzeczy, które poprawiają jej stabilizację, bo wtedy to ta broń jest już cudowna, a przede wszystkim powiększony magazynek, bo jakby nie patrzcie, ma tylko 19 pocisków w podstawowym magazynku i jest powiększony magazynek, super. W takim razie bierzemy go bez zastanowienia, przeładowywujemy i lecimy. Moi drodzy, lecimy w takim razie. I będę biegł w tej chwili z bronią krótką, bo nawet jak ktoś do mnie, to zacznie do mnie strzelać nawet z daleka, powiedzmy sobie szczerze, mój czas reakcji będzie na tyle wolny, że nie zdążę zmienić broni w miarę sensownym tempie. I kamizelka drugiego poziomu, super. Max można zdobyć trzeciego poziomu na mapie, jeśli nie chodzi o zrzuty. W zrzutach można znajdować hełmy trzeciego poziomu i kamizelki trzeciego poziomu, ale kamizelki trzeciego poziomu też raz na ruski rok leżą na mapie, co jest dużym plusem. Dlatego jak będziecie zaczynali grać w tą grę, jasne, ona już jest długo, więc strzelam, że jeżeli ktoś to ogląda, to przynajmniej trochę już pograł. Ale jeśli nie, to zapraszam do oglądania. Sytuacja wygląda w ten sposób, że żeby się nie przestraszyć, jak ta kamizelka będzie leżeć. Bo ogólnie jak widzicie czapkę, która leży, to już automatycznie musicie być troszeczkę zdystansowani, bo wiadomo, że ktoś tędy przechodził, więc może być niedaleko. Jednak w momencie, w którym zobaczycie kamizelkę trójkę, rzadko się zdarza, żeby ktoś ją przez przypadek zrzucił, bo ludzie są zwykle już uważni w momencie, w którym mają kamizelkę trójkę, biorąc pod uwagę tego, jak bardzo zwiększa ona obrażenia, które zmniejsza ona obrażenia, które są zadawane. Jest WSS, moja kolejna ulubiona broń, aczkolwiek w tej chwili zrezygnuję z niej głównie ze względu na to, że mam SKS-a z tłumikiem zresztą. I tak, jest to... O, jeszcze kompensator, idealnie, właśnie mi się wydawało, że coś tutaj widziałem. Tak, są dwie szkoły ogólnie w PUBG. Jedni biegają typowo na tabie cały czas po to, żeby się rozglądać żeby się rozglądać od razu po wszystkich przedmiotach, które mogą leżeć w teksturach. Ja szczerze nie jestem zbyt zadowolony z tej broni. Tak, wiem, ostatnio jak tutaj leżałem, dostałem w twarz od gościa, który przebiegał. Tym razem postaram się tego nie zrobić. Czy ja mam tu jakiś napój? Nie mam tu żadnego napoju. Ja w ogóle mogę wam opowiedzieć ciekawą historię. Mianowicie wczoraj sobie oczywiście pracowałem w pubie. Pracuję sobie w jednym z pubów gdyńskich. Powiedzmy sobie szczerze, że na tą chwilę ten pub nie ma zbyt wielu odwiedzających, jednakże wydaje mi się, że to się rychło zmieni, biorąc pod uwagę, że też jest nowo otwarty. Jest to pub kawiarnia. No i mogę wam powiedzieć, że sprzedajemy tam właśnie Okocima z nalewaka Brooklyn, Okocima i Brooklyn, tylko że Okocim sprzedajemy pszeniczne lagera i zwykłe, gdzie, o, biegnie gość. Właśnie dokładnie sytuacja tak samo się, jak wtedy, ktoś jeszcze jedzie za nami, jakaś wiadomość do mnie przyszła. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się go jakoś ładnie zajść. Na tamtego też muszę uważać.
Dobra, gdzie jest ten człowiek, który tutaj podchodził? Może uda nam się go jakoś nawet ładnie pokonać. Mam nadzieję, szczerze powiedziawszy, bo ostatnio to, co zrobiłem, to było gałgaństwo pierwszej klasy. Pytanie, czy on będzie przebiegał, bo widziałem, jak tam się ruszył, ale... Okej, jest tutaj. Chyba zaraz puścimy sobie do niego parę strzałów, jeśli on tam zostanie, jeśli schowa się w jakimś krzaku. Ale chodzi za górką, nie chce przejść na drugą stronę i nie dziwię mu się, biorąc pod uwagę, że to jest miejsce często na zasadzki. Już czuję, jak poziom stresu mi się zwiększa, bo zaczyna mi serce szybciej bić. To jest, za to też kocham tą grę między innymi. Dobra, on się tam schował za drzewem. Wycofałbym się w tej chwili, chociaż z drugiej strony mam bardzo dobrą pozycję. On ewidentnie jest graczem, który już trochę gra, bo jak widać porusza się cały czas na boki, żeby nie dostać w głowę, więc będziemy w takim razie obserwować jego zachowanie na tą chwilę. Ewidentnie czyha na ludzi w strefie. Będziemy czekać, aż będzie wybiegał. Może nas nawet minąć, bo lepiej nawet by nam było zastrzelić go od pleców. Czy myszkę mam dobrze ułożoną? Przestawię ją sobie delikatnie, żebym miał więcej miejsca na moim mousepadzie. I w takim razie obserwujmy. Jego głowa cały czas wystaje zza górki. Rusza się bardzo, bardzo... Przesuniemy się tak. Kurde, tylko teraz nic nie widzę, nie? Bo stoi tam za kamieniem. Możemy spróbować do niego strzelić. Zmieńmy broń. Nie patrzy w naszym kierunku, bo widzę, że jest odwrócony karabin w naszą stronę. Że... Dobra, zmienimy jeszcze raz broń. Bo ja nie wiem, co on ma zamiar robić. Patrzy teraz w naszą stronę zdecydowanie. Jak będzie do nas strzelał, możemy szybko uciec za kamień po prawej stronie, jeśli zdążymy. Wydaje mi się, że się położył w trawie. Nie, cały czas jest kucnięty, chodzi tam. Kołuje dookoła tej skały, szukając ludzi, którzy będą uciekać zza strefy. Może bym się podczołgał pod tamten kamień, spróbował do niego strzelać. Tak też zrobimy. Miejmy nadzieję, że nas nie zauważy. Jest przekonany, że wszyscy już pobiegli do środka do strefy, tak mi się wydaje. W tej grze nie można być przekonanym, jeśli chodzi o cokolwiek. Mam nadzieję, że mnie nie zobaczył, ale jeśli mnie zabije, to sprawdzimy sobie na devcamie, co zrobiłem źle. Standardowo. Ja jestem teraz odsłonięty, ale mogę sobie wycelować w niego. Lolka, gdzie on jest? Jest tam. Dobrze, musimy dobrze strzelić.
Strzelimy w kamień. Możemy stać. Dobra, dwa strzały. Muszę wydać dwa strzały. Jeden i drugi. Nie trafiłem drugim razem. To jest dość problematyczne. Myślę, że mógł mnie usłyszeć, bo tłumik działa lepiej na dalszych odległościach. Też się będę poruszał tak jak on, żeby w razie czego szybko w łeb nie dostać. Nie widzę go, niestety. Musiał się tym razem położyć. Mógł zmienić pozycję, szczerze powiedziawszy. Jak to wygląda dalej? Tak, za następny kamień mogłem przejść. Żeby bezpiecznie. O, tam przebiegł, dobra. Schowany jest za murkiem. Niech on w takim razie wychyli swoją głowę. Dobrze, my jesteśmy w strefie, możemy na niego czekać w takim razie. Dobra, wbiega tam do budynku, będzie biegł prawdopodobnie mostem. Albo przepłynie. Mi się wydaje. Cały czas mnie szuka, patrzy skąd dostał i nie dziwię mu się, bo miał takie samo zachowanie. Facet ma bardzo dobry czas reakcji. Nie wiem, czy tam nie stoi w oknie, bo mi się ruszył tam piksel. Dosłownie jeden. Dobra, ruszył się w kolejnym oknie. Teraz sprawdzimy, gdzie będzie przebiegał. Uciekł mi znowu z wzroku, nie widzę go. Ale zaraz zacznie go wyciskać strefa, więc wtedy mam nadzieję go zauważymy. Jak widać, jest w kompletnej panice, też bym był na jego miejscu. Dostał bułę w głowę najprawdopodobniej. Bo w klatkę piersiową, nie wiem jak zszedł pocisk, szczerze powiedziawszy. Boję się też, że zaraz inni będą wybiegać z tego lasu, co może być dużym problemem, biorąc pod uwagę, że dwie osoby tam skoczyły i będą przebiegać na drugą stronę wyspy. Więc zaraz to się może zrobić nieciekawie. O kurczę, tam ktoś strzelił za mną po lewej, po prawej stronie. Nie widzę go niestety. O, dobra, widzę go. Jest w wodzie. Chyba mnie zobaczył. No, spróbujmy. Prawie go trafiłem. Przeładujmy sobie broń. Nie widzę go. Znowu. Gdzieś mi uciekł. To jest strzał jeszcze z góry. Też nieciekawie, ale chyba do niego, nie do mnie, bo przy mnie nie upadł pocisk.
I możemy też biec przed tym, jak on zacznie biec, głównie z tego względu, że ja się w ogóle teraz wycofam dalej, do tyłu. I teraz mogę biec, uciekać, głównie z tego względu, że schowam się na dalszej pozycji. Będzie gdzieś biegł, to wtedy będę łatwiej mi go zajść i strzelić do niego. On i tak musi stamtąd uciekać, będzie wyczekiwał, będzie bał się ostrzału. Wezmę sobie następny kamień pod górką. Może będę lepiej widział? Nie, teraz zasłania mi wszystko drzewo. Wolę trzymać krótką broń, biorąc pod uwagę, że jak on mi już tutaj wybiegnie za tego drzewa, to będę musiał się strzelać z nim na krótko. Więc dobrze, zobaczymy, jak nam się to uda tutaj. Wracam jakoś w takim razie. Strefa. Czyli ewidentnie musiał przebiec już na drugą stronę. Ma też świadomość tego, że ja zmieniłem pozycję, biorąc pod uwagę, że nie strzelam do niego, jak biegnie. Chyba że wyczekuję. Tak też może być. 20 osób już zostało w ogóle w grze, bardzo mało. Może nie widzę, żeby wybiegał nigdzie. Ale gdzieś to ewidentnie musiał wybiec, bo jak się tego strefa zjadła. A nie ma żadnej informacji, że zjadła go strefa. Mogę się w sumie położyć. Był mniej widoczny. Ale będę, jeżeli ktoś już mnie zauważy, łatwiejszym celem. Powinien usłyszeć jego bieg z takiej odległości, jeszcze tu dobrze. Jak będzie biegł w tą stronę. Dobra. Mamy tu 15 sekund, będziemy musieli uciekać z strefy. Będziemy musieli go zabić szybko i biec już w stronę strefy sprintem, właściwie schować broń i lecieć. Jest problem, bo nie widzę go w ogóle. Teraz chwila. Teraz może nas ustrzelić w plecy, jeśli wyczekał w strefie. Miejmy nadzieję, że zginął po drodze od tamtego gościa, który strzelał. Nie sprawdziłem niestety. O kurde. No to tu mnie rzeczywiście zaszedł. Sprawdźmy. A, i strzelał do drugiego od razu. Więc zaraz sobie sprawdzimy dokładnie. Uważam, że to przeżycie było akurat całkiem ok. No niestety tutaj moja niekompetencja zrobiła swoje. Musiałem już biec za strefą, no i nie miałem innego wyjścia niż biec po prostu pod górę.
I rzeczywiście on obiegł mnie i tutaj całą po prostu górę. I mnie usłyszał teraz. Widzicie, próbowałem uciec za krzak, ale nie do końca mi to wyszło. O, zobaczę drugą osobę, czyli on teraz prawdopodobnie został zestrzelony. No dobrze. Chodzimy do lobby. Nie wiem w sumie, jak tam stoimy z czasem. Spróbujemy zagrać jeszcze jedną w takim razie. Ale to już prawdopodobnie będzie w następnym odcinku. Więc trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć.